Dzień dobry, ja nazywam się Przemysław Bartosz, jestem produkt managerem w grupie CTI. W krótkim cyklu filmów instruktażowych pokażę Państwu, w jaki sposób zautomatyzować sobie procesy handlowe w Comarch ERP Optima. W tym celu będziemy potrzebowali oczywiście Optimy, którą już wcześniej dla Państwa tutaj przygotowałem, mam uruchomioną, jak i dodatkowy moduł nazywający się przetwarzanie dokumentów z Optimy. W dzisiejszym krótkim odcinku skupimy się na procesie przekształcania w zasadzie dokumentu rezerwacji odbiorcy do faktury sprzedaży. Taki dokument może zostać automatycznie przekształcony w momencie, kiedy, nie wiem, spływa jakieś zamówienie ze sklepu internetowego, którego integracja pobiera nam do Optimy. No i klient przykładowo wyraża chęć po prostu otrzymania faktury. No i taka chęć może być wyrażona na przykład w atrybucie. Ja w tym celu dodałem sobie atrybut C-fakturę. Jego wartość, aby ten dokument został przekształcony w ogóle, musi się równać tutaj faktura. Symbol generowanego dokumentu mogę ustawić tutaj w programie, czyli z jakim symbolem ma mi się generować tutaj dana faktura. Oczywiście taki dokument może być generowany do bufora, tak jak widać. Dokumenty mogą być pomijane te, do których już został program wygenerował fakturę, prawda? Tak samo jeżeli w ogóle została wygenerowana faktura w Optimie, nie sam program, to również on go po prostu pominie. Możemy generować jeden dokument na kontrahenta, czyli nawet jeżeli występuje rezerwacja odbiorcy kilkukrotnie na tego samego kontrahenta, za każdym razem do dokumentu powstanie faktura, bądź możemy generować taki dokument zbiorczy. I tak, przechodząc sobie jeszcze na zakładkę tutaj kontrahenci, możemy w ogóle oznaczyć, dla jakich kontrahentów z jakim statusem kontrahenta mają być w ogóle tworzone te dokumenty. Czy ma być to typ podmiotu gospodarczego, czy osoba fizyczna, czy też może ma być to po prostu tylko z Polski, bądź Unii Europejskiej bez Polski, czy też poza Unii Europejskiej tacy kontrahenci mają pochodzić. I oczywiście nie musimy tutaj ograniczać się w zasadzie do jednej z konfiguracji. Tak jak Państwo widzą, każdorazowo tutaj w momencie, kiedy ustawimy sobie na zakładce jakieś parametry, oczywiście tutaj jeszcze pominąłem towar, bo jeżeli na dokumencie będzie jakaś pozycja, która miałaby mieć określony atrybut i dopiero wtedy będziemy tworzyć taki dokument, też oczywiście jest taka możliwość. Niemniej każdorazowe takie ustawienie programu może skutkować dodaniem osobnego zadania do automatycznego procesu. Program pozwala na przede wszystkim zakolejkowanie zadań i będzie te zadania wykonywał automatycznie. No, przykładowo typ zadania, czyli przekształcenie rezerwacji odbiorcy do faktury sprzedaży.
Generowany co minutę, jednorazowo teraz, codziennie o danej godzinie. Tworzymy sobie takie zadanie i takie zadanie pamięta tą konfigurację, którą żeśmy tu przed chwilą ustawili. Możemy jej nadać nazwę, czyli może być to przekształcaj dokumenty rezerwacji odbiorcy do faktury sprzedaży dla kontrahentów pozaunijnych. Możemy sobie ustawić potem dla krajowych, z innymi parametrami, z innymi atrybutami, z innymi wartościami. Niemniej ja wcześniej tutaj przygotowałem już dla Państwa taki przykład, gdzie mam dodaną rezerwację odbiorcy, ale nie mam jeszcze na niej atrybutu. I teraz w tej chwili dodamy sobie taki atrybut. Atrybut chcę fakturę, a jego wartość ustawimy fakturę. Zapisując teraz taki dokument, jak widać, jego status jest jeszcze niezrealizowany, ale pozwolę sobie utworzyć takie zadanie, tak aby program mi automatycznie w tym momencie spojrzał do Optimy i przekształcił, tak jak zaznaczyłem co minutę, i przekształcił taki dokument w fakturkę sprzedaży. I jak widzimy, odświeżyłem listę i dokument został tutaj ze statusem zrealizowano wyświetlony. Jak sobie wejdziemy do środka, podejrzymy taką rezerwację odbiorcy, przejdziemy na zakładkę dokumenty, widzimy, że została wygenerowana do niego faktura. Wchodząc do środka, ta fakturka będzie miała status w buforze. Dokładnie tak, jak mam ustawione w programie, czyli ma być dokument generowany do bufora. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. W kolejnym odcinku przyjrzymy się kolejnym procesom automatyzacji i możliwościom przyspieszania pracy przede wszystkim w Comarch ERP Optima. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę miłego popołudnia. Pozdrawiam.